Witam wszystkich tych, co mnie obserwują, ci, co oglądają posty i ci, co na mnie donieśli, bo zawiesili mi dwa zdjęcia znowu na TikToku. Zostałem ostrzeżenie. Także jeżeli mi zlikwidują TikToka, i tak dalej będę swoje robił, tylko chciałem dotrzeć do jak największej grupy ludzi, pokazać tym, czym się zajmuję, zbieram sobie militaria i takie różne rzeczy. Tutaj z tyłu widać zbiory z mojej kolekcji, nie? Także mam nadzieję, że mi nie usuną TikToka. Jeżeli usuną, no to będzie mała strata. Może ci młodzi ludzie nie zobaczą tam jakiś pierdół, co przepraszam, się coś tam wyciągnie, czy coś się kupi, nie? Do zbioru. Także jeszcze raz, nie poddaję się. Dalej będę wrzucał zdjęcia. Kwestia czasu, po prostu trzeba trochę poczekać i olać to wszystko.